Mam na imię Rose i w wieku 31 lat nauczyłam się, że życie rzadko idzie zgodnie z planem. Mieszkam sama w wynajętym mieszkaniu po drugiej stronie miasta z mamą i młodszą siostrą, Abby. Z zewnątrz moje życie może wydawać się proste, absolwentka college'u ze stałą pracą, żyjąca niezależnie. Ale historia o tym, jak się tu znalazłem, nie jest prosta. Miałam 7 lat, gdy zmarł mój tata. Wspomnienia z tego czasu są teraz niewyraźne, ale pamiętam, jak mama starała się trzymać mnie w ryzach, a jej wymuszony uśmiech nie docierał do jej oczu. Rok później poślubiła Toma, a wkrótce potem w naszym życiu pojawiła się moja przyrodnia siostra, Abby. Tom okazał się być takim ojczymem, o jakim marzy większość dzieci, wspierającym, życzliwym i szczerze zainteresowanym byciem częścią mojego życia. Ale życie rzuciło nam kolejną krzywą piłkę, gdy Tom zachorował w liceum Abby. Właśnie rozpoczęłam karierę po studiach, w końcu czując, że staję na nogi w świecie dorosłych. Potem tak po prostu odszedł. Mama była zdruzgotana, a finanse naszej rodziny podupadły. Nie wiem, co zrobimy, wyznała mama pewnego wieczoru, wpatrując się w stos rachunków na kuchennym stole. Ręce jej drżały, gdy je przeglądała. Wtedy wkroczyłem do akcji. Zacząłem pomagać w spłacie domu, upewniając się, że mama może utrzymać dach nad głową. Ale nie chodziło tylko o rachunki, była też Abby, o której trzeba było myśleć. Wciąż chodziła do liceum, próbując dopasować się do rówieśników i zachować jakieś poczucie normalności. Pamiętam dzień, w którym wybrałyśmy się na zakupy po jej sukienkę na studniówkę. Jej oczy rozbłysły, gdy przymierzyła tę piękną niebieską suknię, ale widziałam, jak jej mina zrzedła, gdy sprawdziła cenę. W porządku, Abby, powiedziałem, wyciągając kartę kredytową. Zasługujesz na to, by czuć się wyjątkowo w noc studniówki. Sukienka kosztowała więcej, niż powinienem był wydać, ale widok jej rozkwitającej pewności siebie był wart każdego grosza. Kupowałem jej ubrania, upewniając się, że nigdy nie poczuje się nie na miejscu wśród swoich przyjaciół. Kiedy zaczęły przychodzić listy akceptacyjne na studia, podjęłam kolejną ważną decyzję. Oszczędzałem na nowy samochód, właściwie samochód moich marzeń. Ale obserwując podekscytowanie Abby, gdy otwierała list akceptacyjny na Uniwersytet Stanowy, wiedziałem, co muszę zrobić. Pomogę ci z czesnym, powiedziałem jej podczas kolacji tamtego wieczoru. Skup się na nauce. Nie była to droga szkoła jak na standardy prywatnych uczelni, ale nadal oznaczało to wstrzymanie moich własnych marzeń. W każdym semestrze wypisywałem czeki na jej czesne, patrząc, jak mój fundusz samochodowy kurczy się, aż się skończył. Ale widok Abby przechodzącej przez scenę na rozdaniu dyplomów sprawił, że było warto.
Ponieważ wszystkie moje pieniądze szły na czesne Abby, musiałem pójść na pewne kompromisy. Największym z nich była Honda Civic z 1998 roku, która stała na biurowym parkingu i wyglądała, jakby przeżyła kilka apokalips. Lakier łuszczył się płatami, odsłaniając różne odcienie rdzy pod spodem. Drzwi pasażera miały wgniecenie wielkości piłki do koszykówki, a maska miała więcej zadrapań niż meble kociej damy. Każdego ranka Jerry, dozorca naszego budynku, zamiatał wejście, gdy podjeżdżałem. Nigdy nie przegapił okazji, by skomentować mój samochód. Patrzcie, kto przeżył kolejny dzień bez wywiezienia na złomowisko, wołał, opierając się na miotłę z uśmiechem. Śmieciarki muszą się ociągać, panu Rose. Nie podsuwaj im żadnych pomysłów, Jerry, odparłam ze śmiechem. Ta piękność ma w sobie co najmniej kolejną dekadę. Samochód stał się czymś w rodzaju biurowej legendy. Moi koledzy żartowali o założeniu GoFundMe, aby uratować Rose przed tężcem. Nawet moja szefowa unosiła brew za każdym razem, gdy widziała, jak z niego wysiadam. Rose, wiesz, że wkrótce należy ci się podwyżka, zasugerowała pewnego dnia. Może czas rozważyć podwyżkę? Kropka, ale ja tylko potrząsnęłam głową. Dopóki mogę dojechać z punktu A do punktu B, nie mam nic przeciwko. Poza tym mam teraz inne priorytety. Te priorytety obejmowały głównie pracę w nadgodzinach, podejmowanie dodatkowych projektów i upewnianie się, że Abby ma wszystko, czego potrzebuje na studia. Randki? To wyleciało przez okno. Kilku facetów, którzy mnie zaprosili, prawdopodobnie i tak zmieniło zdanie po zobaczeniu mojego samochodu. Lata mijały w mgnieniu oka na prezentacjach, spotkaniach z klientami i późnych nocach w biurze. Podczas gdy Abby pracowała nad swoim dyplomem, ja wspinałem się po drabinie korporacyjnej. Wszystkie te dodatkowe godziny i obowiązki w końcu się opłaciły, gdy awansowałem na kierownika działu. Dzień po awansie wszedłem do salonu i kupiłem sobie nowego Nissana. Nic zbyt krzykliwego, ale zdecydowanie dalekie od mojego rdzewiejącego wiadra. Wyraz twarzy Jerry'ego, gdy podjechałem nim następnego ranka, był bezcenny. Wyprostował się jak żołnierz. Zasalutował mi przesadnie i z rozmachem otworzył frontowe drzwi budynku. Twoja limuzyna czeka, szefowo, oznajmił na tyle głośno, by wszyscy w holu mogli go usłyszeć. Nie mogłam powstrzymać się od śmiechu. Spocznij, Jerry. Chociaż muszę przyznać, że miło jest nie martwić się już o tężec. A ja będę tęsknił za naszą poranną rutyną, powiedział z kpiącym westchnieniem. Kogo teraz będę drażnić? Samochody wszystkich innych są takie normalne. Nissan nie był tylko samochodem, był symbolem tego, jak daleko zaszedłem.
Abi właśnie ukończyła college, moja kariera nabierała rozpędu i po raz pierwszy od lat czułem, że mogę trochę łatwiej oddychać. Właśnie wtedy, gdy myślałem, że życie układa się w wygodną rutynę, Abi wpadła do mojego mieszkania bez zapowiedzi w pewien sobotni poranek. Praktycznie odbijała się od ścian z podekscytowania. Wychodzę za mąż, pisnęła, pokazując pierścionek zaręczynowy. John oświadczył się zeszłej nocy. Wiedziałem, że mieszkają razem od czasu jej ukończenia studiów, ale małżeństwo? To było niespodziewane. Jeszcze bardziej nieoczekiwane było to, co nastąpiło później. Ślub odbędzie się za 6 miesięcy, oznajmiła, wyciągając telefon i pokazując mi tablicę na Pinterestie pełne wyszukanych pomysłów na wesele. I naprawdę potrzebuję twojej pomocy w zorganizowaniu wszystkiego. Wzięłam głęboki oddech. Oczywiście, że pomogę, Abi. Ale bądźmy realistami. Powinniśmy zaplanować coś ładnego, ale skromnego. Przytaknęła ochoczo. Oczywiście. Nic zbyt ekstrawaganckiego. Po prostu mała, kameralna uroczystość. Dobrze, powiedziałem z ulgą. Dlaczego nie przygotujesz szacunkowego budżetu? Przejrzymy go razem i ustalimy, co ma sens. Mama była zachwycona, gdy usłyszała o naszej rozmowie. Wspaniale jest widzieć was tak współpracujących, powiedziała podczas naszej cotygodniowej kolacji. Rose, zawsze byłaś taką dobrą siostrą dla Abi. Ale życie miało inne plany. Telefon przyszedł we wtorek rano, babcia Helen, matka mojego ojca, zmarła we śnie. Wiadomość uderzyła mnie jak obuchem w brzuch. Przyjechała na moje ukończenie studiów, co roku wysyłała kartki urodzinowe i zawsze znajdowała czas na nasze niedzielne rozmowy telefoniczne. Pogrzeb był mały, ale piękny. Gdy tak stałam i słuchałam pastorę, wróciły wspomnienia, świąteczne ciasteczka w jej kuchni, bajki w jej ogrodzie, sposób, w jaki podsuwała mi cukierki podczas nabożeństw, gdy mama patrzyła. Nie zdawałem sobie sprawy, jak bardzo będę tęsknił za tymi cotygodniowymi rozmowami, dopóki nie zniknął na zawsze. Po nabożeństwie prawnik wezwał mnie do swojego biura. Nie spodziewałam się wiele, może jakichś rodzinnych zdjęć lub starych dokumentów taty, które przechowywała babcia. Zamiast tego położył na biurku dwa dokumenty. Akt własności domu babci i wyciąg bankowy pokazujący przelew 300 tysięcy dolarów na moje konto. Następne kilka tygodni spędziłem na pakowaniu mieszkania i przeprowadzce do domu babci. Na początku czułem się dziwnie, śpiąc w pokoju gościnnym, z którego korzystałem podczas wizyt w dzieciństwie. Dom był pełen wspomnień, niektórych szczęśliwych, innych słodko-gorzkich. Nie mogłam się jeszcze zmusić do zmiany czegokolwiek, nawet tapety w kuchni, która zawsze wydawała mi się przesadzona. Abi znów pojawiła się bez zapowiedzi, tym razem w momencie, gdy rozpakowywałam pudła w salonie.
O mój Boże, Rose, jesteś taką szczęściarą, wykrzyknęła, przesuwając dłonią po mahoniowej balustradzie. Ten dom jest wspaniały, a do tego te wszystkie pieniądze. To jak wpaść na coś dobrego. Odłożyłem pudełko, które trzymałem i odwróciłem się do niej. Szczęście. Abi, moja babcia właśnie zmarła. Cóż, tak, zaczęła, po czym urwała, widząc moją minę. W pokoju zapadła cisza, z wyjątkiem tykania starego zegara ściennego babci. Kilka dni po przeprowadzce do domu babci, wpadłam do mamy na nasz zwykły niedzielny obiad. Gdy tylko weszłam, poczułam, że coś jest nie tak. Abi siedziała przy kuchennym stole, praktycznie wibrując ledwo powstrzymywaną energią. Rose, wykrzyknęła, zanim zdążyłam zdjąć płaszcz. Myślałam o ślubie. Teraz, gdy dostałaś wszystkie pieniądze od babci, w końcu możemy sprawić, że będzie naprawdę wyjątkowy. Powoli odwiesiłam płaszcz, próbując zrozumieć, co powiedziała. Co masz na myśli? No wiesz, kontynuowała, wyciągając nowy, znacznie bardziej rozbudowany plan ślubu na swoim iPadzie. Zamiast małego miejsca, które oglądaliśmy, moglibyśmy zarezerwować Grand Plaza Hotel. I zamiast prostego bufetu moglibyśmy zrobić pięciodaniową kolację. Aha, i znalazłam tę niesamowitą designerską sukienkę. Wow, zwolnij, przerwałam, zajmując miejsce przy stole. Spadek nie zmienia niczego w naszej poprzedniej umowie, Abi. Jej twarz opadła. Ale dlaczego nie? Masz teraz te wszystkie pieniądze. 300 000. To więcej niż wystarczająco, by zapewnić mi ślub, o jakim zawsze marzyłam. Te pieniądze są dla mojej babci, Abi. Mam co do nich plany, trochę zainwestuję. Może przeprowadzę remont domu. To nie jest fundusz ślubny. Dlaczego jesteś takim egoistą? Warknęła, jej głos się podniósł. Jesteś moją siostrą. Twoim obowiązkiem jest mi pomóc. Słowo obowiązek uderzyło mnie jak policzek w twarz. Poczułam, jak na policzkach wzbiera mi ciepło, a nagromadzona przez lata frustracja nagle się zagotowała. Moim obowiązkiem, powiedziałam, starając się utrzymać spokojny głos. Czy moim obowiązkiem było opłacenie całego twojego czesnego? Czy moim obowiązkiem było kupowanie ci nowych ubrań przez całe liceum, żebyś nie czuła się pominięta? Czy moim obowiązkiem było prowadzenie samochodu, który wyglądał, jakby należał do złomowiska, abyś mogła mieć normalne doświadczenie na studiach, to co innego? Zaprotestowała, ale jeszcze nie skończyłem. A co ze wszystkim, co już zapłaciłem za ten ślub? Depozytem za miejsce. Cateringiem? Kwiaty i dekoracje?
Suknią ślubną, która kosztowała więcej niż mój czynsz za pierwszy miesiąc. Mama stała w kącie, metodycznie mieszając garnek z sosem, który nie wymagał mieszania. Dziewczyny, może powinnyście. Abi odepchnęła krzesło tak mocno, że zadrapało o podłogę. Wiecie co? Zatrzymaj swój cenny spadek. Myślę, że pieniądze naprawdę pokazują prawdziwe oblicze ludzi. A twoje zdecydowanie pokazuje, Rose. Wybiegła z domu, trzaskając drzwiami tak mocno, że szyby aż zagrzechotały. Dźwięk silnika jej samochodu i pisk opon na chodniku rozniósł się echem po nagle cichym domu. Mama w końcu przestała mieszać sos. Uspokoi się, powiedziała cicho, ale nie brzmiała na przekonaną. Siedziałem tam, wpatrując się w puste drzwi, w których przed chwilą stała moja siostra, zastanawiając się, jak się tu znaleźliśmy. Spędziłem lata, próbując dać Abi wszystko, czego potrzebowała, wszystko, co myślałem, że uczyni ją szczęśliwą. Teraz wydawało się, że jedyne, co zrobiłam, to nauczyłam ją oczekiwać coraz więcej, nie zastanawiając się nad kosztami, nie tylko finansowymi, ale także emocjonalnymi. Wiedziałem, że coś jest nie tak, gdy mój telefon nie przestawał brzęczeć. Najpierw pojawiły się wiadomości na Facebooku, potem na Instagramie, a następnie bezpośrednie SMS Y. Wszystkie od krewnych Toma, ciotek, wujków, kuzynów, których ledwo znałam, ale którzy pozostali w kontakcie za pośrednictwem mediów społecznościowych po jego śmierci. Jak mogłeś to zrobić własnej siostrze? To twoja jedyna siostra, Rose, rodzina pomaga rodzinie. Nie mogę uwierzyć, że tak samolubnie rozporządzasz swoimi pieniędzmi. Każda wiadomość była jak cios w brzuch. Przewijałam je, próbując zrozumieć, co się dzieje. Potem przyszła szczególnie paskudna wiadomość od kuzynki Toma, Sary. Abi powiedziała nam wszystko. Odmawiasz pomocy przy jej ślubie, kiedy siedzisz na kupie pieniędzy? Wstydź się. Wtedy wszystko się wyjaśniło. Abi była nie tylko zła, ale aktywnie nastawiała ludzi przeciwko mnie. W pracy zauważyłam szepty i spojrzenia w bok. Karen z księgowości, która zwykle wpadała do mojego biura każdego ranka na kawę, nagle miała spotkania podczas naszych zwykłych rozmów. Potem James z marketingu zaczepił mnie w pokoju socjalnym. Hej, Rose, powiedział, niezręcznie mieszając kawę. Wszystko w porządku w domu? Moja żona śledzi Abi na Instagramie. Publikuje tam dość emocjonalne posty o zdradzie rodziny. Już miałem wyjaśnić, kiedy zadzwonił mój telefon. Identyfikator dzwoniącego pokazał numer, którego nie rozpoznałem. Halo? Czy to Rose Mitchell? Głos był starszy, ale ostry, jak nóż owinięty w aksamit. Tak, kto mówi? Tu Margaret Henderson, babcia Abby. Słyszałam o tobie niepokojące rzeczy, młoda Dejmou. Żołądek mi opadł.
Spotkałam panią Henderson kilka razy na spotkaniach rodzinnych. Była matką Toma, zawsze troszczącą się o Abby, ale ledwo dostrzegającą moje istnienie. Pani Henderson, chyba zaszło jakieś nieporozumienie. Nie przerywaj mi, warknęła. Abby wszystko mi powiedziała. O tym, jak gromadzisz swój spadek, podczas gdy ona zmaga się z planowaniem ślubu. Wiesz, jakie to dla niej trudne. Jest młoda, ma całe życie przed sobą, a ty próbujesz zrujnować to, co powinno być najszczęśliwszym dniem w jej życiu. To nieprawda, zaprotestowałam. Pomagam Abby od lat. Zapłaciłem za jej studia, ja nie okłamuj mnie, wtrąciła się. Abby opowiedziała mi prawdziwą historię. Dostałeś spadek po babci, a teraz jesteś zbyt samolubny, by podzielić się nim z siostrą. Cóż, powiem ci coś. Upewnię się, że wszyscy dokładnie wiedzą, jaką jesteś osobą. Linia się rozłączyła, zanim zdążyłam odpowiedzieć. Siedziałem przy biurku, wpatrując się w telefon, czując się, jakbym został wrzucony do jakiejś dziwacznej alternatywnej rzeczywistości. Spadek po babci Helen nie miał nawet tygodnia, a w jakiś sposób wywrócił moje życie do góry nogami. Próbowałam dodzwonić się do Abby, ale nie odbierała. Po 3 dniach ignorowanych połączeń i wiadomości bez odpowiedzi miałem dość. Wiedziałem, że Abby będzie w domu mamy na cotygodniowym lunchu, więc pojechałem tam, ściskając kierownicę tak mocno, że aż pobielały mi kostki. Znalazłem je w kuchni. Mama siedziała przy kuchence, a Abby wylegiwała się przy stole, przeglądając telefon, jakby nic się nie stało. Ledwo podniosła wzrok, gdy wszedłem. Musimy porozmawiać, powiedziałem, a mój głos drżał z ledwo kontrolowanego gniewu. Co to za kampania nękania, którą przeciwko mnie prowadzisz? Abby odłożyła telefon z przesadną powolnością. Masz na myśli mówienie ludziom prawdy o tym, jaki jesteś chciwy. Prawdę? Czułem, jak wzrasta mi ciśnienie krwi. Rozpowszechniasz kłamstwa na mój temat wśród wszystkich, którzy chcą słuchać. Moi współpracownicy zadają pytania, krewni Toma wysyłają mi nienawistne wiadomości, a twoja babcia, cóż, może gdybyś nie był takim skąpcem ze swoimi pieniędzmi, nie musiałabym nic ludziom mówić. Wcięła się, badając swoje paznokcie. Ale umowa jest taka, że możesz sprawić, że to wszystko się skończy. O czym ty mówisz? Wyprostowała się, a w jej oczach pojawiło się wyrachowanie.
Jakiego nigdy wcześniej nie widziałem. Te 20 tysiące zero, na które się zgodziliśmy? To już nie wystarczy. Potrzebuję 100 tysięcy na wesele. Myślałem, że źle usłyszałem. 100 tysięcy dolarów, zgadza się, uśmiechnęła się, ale nie dotarło to do jej oczu. Masz tam 300 tysięcy. Co to jest 100 między siostrami? Postradałaś zmysły, powiedziałem, kręcąc głową z niedowierzaniem. Nie tylko nie dam ci takich pieniędzy, ale odwołuję wszystko, za co już zapłaciłam. Sukienkę, miejsce, wszystko. Abi poderwała się na nogi tak szybko, że jej krzesło przewróciło się do tyłu. Nie odważyłabyś się. Dziewczynki, proszę, wtrąciła mama, wycierając ręce ścierką do naczyń. Nie możemy tego spokojnie przedyskutować, nie ma o czym dyskutować, powiedziałam, wciąż trzymając telefon. Przez całe dorosłe życie pomagałam Abi. Płaciłem za jej studia w każdym semestrze. Kupowałem jej ubrania, sukienkę na bal, wszystko, czego potrzebowała. I tak mi się odpłaca? Próbując mnie szantażować. Jesteś zobowiązana mi pomóc, krzyknęła Abi, a jej twarz poczerwieniała. Jesteś moją siostrą. A teraz jesteś bogata, więc musisz dać mi więcej. Nie jestem do niczego zobowiązana, odparłam. A ten spadek? Pochodzi od mojej babci. Matki taty, nie twojej. To niesprawiedliwe. Abi uderzyła dłonią w stół. Dlaczego miałabyś dostać te wszystkie pieniądze tylko dlatego, że była twoją babcią? Jesteśmy siostrami. Przyrodnimi siostrami, poprawiłam, natychmiast żałując, jak ostro to zabrzmiało. I tak, to całkowicie sprawiedliwe. Babcia Helen była matką mojego ojca. Miała pełne prawo zostawić swoje pieniądze, komu tylko chciała. Oczy Abi zweziły się do szparek. Dobrze, niech będzie po twojemu. Ale jeśli nie dasz mi tych 100 tysięcy, sprawię, że twoje życie stanie się piekłem. Powiem wszystkim, jaką jesteś okropną osobą. Napiszę o tym w internecie. Upewnię się, że wszyscy wiedzą, jak porzuciłeś swoją jedyną siostrę, gdy najbardziej cię potrzebowała. Wieczór spędziłam na wykonywaniu telefonów do miejsca ślubu, firmy cateringowej, kwiaciarni, sklepu z sukienkami. Z każdym odwołanym spotkaniem czułam mieszankę ulgi i smutku. Nie tak wyobrażałam sobie ślub mojej siostry. Mama zadzwoniła następnego ranka, gdy szykowałam się do pracy. Rose, musisz to przemyśleć, powiedziała zmęczonym głosem. Abi płakała całą noc. Nie możemy wrócić do pierwotnego planu? 20 tysięcy. Upewnię się, że publicznie przeprosi za wszystko, co o tobie powiedziała. Przerwałem, zastanawiając się. Jeśli publicznie przeprosi i wycofa wszystkie kłamstwa, które rozpowszechniała, mogę to rozważyć. Ale najpierw muszę zobaczyć te przeprosiny. Porozmawiam z nią, mama obiecała.
Zrobi to, musi to zrobić. Ale Abby miała inne plany. Następnego dnia, gdy byłem na spotkaniu w pracy, mój telefon zaczął brzęczeć powiadomieniami z mojego domowego systemu bezpieczeństwa. Wymówiłem się i sprawdziłem transmisję na żywo. To, co zobaczyłem, sprawiło, że zmroziło mi krew w żyłach. Abby była na moim podwórku i ciskała kamieniami w moje okna. Dźwięk tłuczonego szkła odbijał się echem w głośnikach mojego telefonu. Ale jeszcze nie skończyła. Przeniosła się do ukochanego ogrodu kwiatowego babci, róż, o które czule dbała każdej wiosny, lilii, które dzieliła i przesadzała każdej jesieni. Abby wyrywała je z korzeniami, rzucając nimi po trawniku jak chwastami. Trzęsącymi się rękami zadzwoniłem na policję. Mam dowód wideo na to, że ktoś dewastuje moją własność, powiedziałam, patrząc, jak roztrzaskuje się kolejne okno. Na posterunku policji zastałam nie tylko Abby, ale też jej narzeczonego Johna i jego rodziców. Musieli jeść razem lunch, kiedy policja ją zgarnęła. Ty śmierdzący śmieciu, krzyknęła Abby, gdy mnie zobaczyła. Wszystko zepsułaś. Mam nadzieję, że jesteś szczęśliwa w domu tej martwej staruszki. Wystarczy, ostrzegł funkcjonariusz. Jeszcze jeden wybuch i trafisz do celi. Oficer odtworzył nagranie z monitoringu na dużym ekranie. Film był krystalicznie czysty, twarz Abby była wyraźnie widoczna, gdy systematycznie niszczyła moją własność. Matka Johna głośno sapnęła. John, powiedział powoli jego ojciec, czy to naprawdę jest osoba, którą chcesz poślubić? Zamknij się, warknęła na nich Abby. Nic o tym nie wiecie. Zasłużyła sobie na to. Jest samolubna, chciwa, młoda Dejmą, wtrącił się ojciec Johna. Jedyną osobą wykazującą chciwość i egoizm jesteś ty. John nie powiedział ani słowa. Wpatrywał się w nagranie, a potem w Abby, jakby widział ją po raz pierwszy. Chcę wnieść oskarżenie, powiedziałam policjantowi, ignorując gorączkowe wiadomości tekstowe mamy błagające mnie, bym tego nie robiła. Gdy wypełniałam dokumenty, w tle słyszałam Abby, która płakała i błagała Johna, by nie odchodził. Ale coś się zepsuło. Nie tylko moje okna, ale iluzja tego, kim naprawdę była moja siostra. Tydzień po incydencie na posterunku policji siedziałam przy biurku i przeglądałam raporty kwartalne, gdy mój telefon zabrzęczał. Było to powiadomienie z Facebooka, coś, co normalnie zignorowałbym w godzinach pracy, ale to przyciągnęło moją uwagę.
Abby opublikowała aktualizację. Drodzy przyjaciele i rodzina, z powodu okoliczności, na które nie mam wpływu, ślub został przełożony na czas nieokreślony. Proszę o prywatność w tym trudnym czasie. Niech Bóg błogosławi. Sekcja komentarzy już za się współczującymi wiadomościami od osób, które nie znały całej historii. Zamknąłem aplikację i wróciłem do pracy, ale mój telefon wciąż brzęczał od wiadomości od członków rodziny, którzy w końcu poznali prawdę. Jako pierwsza zadzwoniła Sara, kuzynka Toma. Ta sama Sara, która kilka tygodni wcześniej wysłała mi te gniewne wiadomości. Rose. Jestem ci winna przeprosiny, powiedziała z żalem w głosie. Właśnie dowiedziałam się od matki Johna, co naprawdę się stało. John zabrał pierścionek z powrotem. Powiedział, że nie może poślubić kogoś, kto zrobiłby coś takiego własnej siostrze. Wyrzucił ją tego samego dnia. Powiedział, że nie czuje się bezpiecznie, mieszkając z kimś, kto potrafi się tak zachować. Teraz wróciła do twojej mamy. Po telefonie Sary inni zaczęli się do mnie odzywać. Ci sami krewni, którzy mnie potępiali, teraz przepraszali, w końcu widząc Abby taką, jaka była naprawdę. Ale najtrudniejszy telefon przyszedł tego wieczoru od mamy. Rose, zaczęła, jej głos był ostry. Jak mogłaś wnieść oskarżenie przeciwko własnej siostrze? Czy wiesz, co zrobiłaś z jej życiem? Jej ślub został odwołany, straciła dom. Pozwoliłam jej kontynuować przez kilka minut, po czym cicho przerwałam. Mamo, czy Abby powiedziała ci, co opowiedziała o babci Helen na posterunku policji? O czym ty mówisz? Wzięłam głęboki oddech i powtórzyłam słowa Abby dosłownie, każdą okrutną, nienawistną rzecz, którą wykrzyczała o mojej babci. O tym, jak miała nadzieję, że spodoba mi się życie w domu martwej staruszki. Na linii zrobiło się tak cicho, że myślałam, że połączenie zostało przerwane. Nie wiedziałam, powiedziała w końcu mama, jej głos ledwo przekraczał szept. Rose, tak mi przykro. Teraz rozumiem, dlaczego zrobiłaś to, co zrobiłaś. Twoja babcia bardzo was kochała, nawet jeśli Abby nie była z jej krwi. Nigdy tego nie rozróżniała. Minęły 2 miesiące. Życie wróciło do normalności. Skończyłem przesadzać ogród babci, wybierając wszystkie jej ulubione odmiany, różowe róże, w których kąpała się każdej zimy, fioletowe irysy, które dzieliła i dzieliła z sąsiadami, białe lilie, które zakwitły na jej ślubie. Nowe okna były lepiej izolowane niż stare, a na wszelki wypadek dodałem światła bezpieczeństwa wokół posesji. Pewnego niedzielnego popołudnia mama zaprosiła mnie na kawę. Poprosiłem Abby.
Żeby się wyprowadziła. Nalewając mi filiżankę, mama powiedziała, nie dało się z nią żyć. Cały czas się złości, o wszystko się kłóci. Obwinia innych za swoje problemy. Wynajmuje teraz mieszkanie ze swoją przyjaciółką ze studiów, pracując w jakiejś małej agencji marketingowej w centrum miasta. Nie zamierzam jej wybaczyć, mamo, powiedziałam cicho, mieszając kawę. Nie tym razem. Są pewne granice, których nie można przekroczyć. Wiem, sięgnęła przez stół i ścisnęła moją dłoń. I to jest w porządku. Zrobiłaś już dla niej więcej niż wystarczająco. Więcej niż zrobiłaby większość sióstr. Mama i ja nadal jademy cotygodniowe kolacje. Dzielimy się przepisami i wspomnieniami, a czasami przeglądamy stare albumy ze zdjęciami z czasów, gdy tata żył, kiedy nasza rodzina była mniejsza, ale w jakiś sposób mniej skomplikowana. Nie rozmawiamy o Abi. Jej imię stało się między nami ciszą, ale nie niewygodną.